Między dwunastą a czternastą w Radiu Kraków program O tym się mówi. No i zwykle przed trzynastą zaglądamy do lokalnych gazet. Tak będzie i dzisiaj. Dziś Dziennik Polski w studiu Radia Kraków Piotr Tymczak, dziennikarz Dziennika Polskiego i Gazety Krakowskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No w Radiu Kraków w programie O tym się mówi porozmawiamy o konsultacjach społecznych dotyczących przestrzeni publicznej w Krakowie, bowiem w najnowszym numerze Dziennika Polskiego piszesz o tym, jak fontannę na rynku głównym widzą krakowianie, widzą ją jako nową fontannę z miejscami do siedzenia, z zielenią, światłem. Taka jest odpowiedź na pytania, na ankiety mieszkańców. No ale tak czy inaczej decydujący głos będzie należał do konserwatora.
No tak, na pewno jest decyzja taka, że ta fontanna, która teraz jest, no to jest do wymiany. Nie wiem, jakie będą jej losy. Tam przypomnijmy, że też była wcześniej już fontanna profesora Wiktora Zina, ona jest w Parku Jerzmanowskim. I tak, i ze względu na jej stan, jak i potrzebę dużej ewentualnie modernizacji, więc tutaj na pewno ona nie wróci, zostanie tam, gdzie jest.
Jerzmanowskich, tak.
No a ma być nowa fontanna. Mieszkańcy zdecydowanie opowiedzieli się za tym, że rynek główny zasługuje na inną fontannę, no można zrozumieć, że lepszą, tak, niż ta, która jest. Przypomnę, że ona nie funkcjonowała, też stała się takim ulubionym miejscem krakowskich gołębi, nie wyglądało to sympatycznie, raczej odstraszała swoim wyglądem w ostatnim czasie, a to jest przecież serce miasta, serce Krakowa, miejsce, gdzie miliony turystów przybywa każdego roku, więc ma się pojawić nowa fontanna. No i teraz czekamy, tak, jaki ma być projekt, jakie będą tam elementy.
Z nowymi funkcjami oczywiście.
Być może pojawi się element gołębia, skoro tak upodobały sobie krakowskie gołębie tą fontannę, ale też raczej tutaj jest zaznaczenie takie, że motywy mają nawiązywać do historii Krakowa, więc może jakieś elementy historyczne też pamiętajmy, że mamy pod podziemiach rynku muzeum.
No to fontanna to oczywiście taki punkt wyjścia do, do takiego dłuższego spaceru po rynku głównym. Rynek główny coraz bardziej obywatelski. Myślisz, mają tam też zostać posadzone drzewa. Takie były wyniki głosowania w ramach budżetu obywatelskiego.
Tak, no i czekamy na te drzewa, to już też historia wieloletnia. Kiedyś, przypomnijmy, były drzewa na rynku, potem rynek stał się bardziej taki placem betonowym, patelnią taką, w cudzysłowie, na której można w lecie smażyć jajecznicę. No i też oczywiście teraz jest powrót do, do zieleni, do drzew. Mamy ocieplenie klimatu, ogromne upały, no ale też przyjemnie jest odpoczywać, spacerować, siedzieć w ogródkach, jeżeli jest trochę zieleni. Pojedyncze drzewa są na rynku, jest ten projekt właśnie i no, czekamy też na realizację. No ale tutaj też tak, tylko że tutaj też będą wybrane miejsca, bo powstało za ten czas oczywiście to muzeum, które jest bardzo popularne w podziemiach rynku też, żeby te drzewa się utrzymały na rynku, więc zostaną wybrane takie miejsca.
To już przyszły rok, obiecuje Zarząd Zieleni Miejskiej.
No i czekamy, na pewno będzie to ładnie wyglądać i myślę, że te takie nowe funkcje na rynku są potrzebne.
No to, to jest rok dwa tysiące dwudziesty szósty i tutaj też była decydująca rola konserwatora. No to była fontanna, były drzewa, no ale przed nami święta Bożego Narodzenia, a krakowianie chcieliby też innej oferty targowej, to znaczy, żeby na, na targach bożonarodzeniowych nie straszyły ceny. W tym roku straszą? Sprawdzałeś? Sprawdzał Dziennik Polski?
Sprawdzaliśmy, tak, no ceny są europejskie, bardzo wysokie rzeczywiście, jak na nasze portfele, tak. Byłem akurat niedawno, trochę pojeździłem po Europie, byłem w Paryżu, w Wenecji, no to tam są ceny podobne, tak, jeżeli chodzi na przykład no w Paryżu byłem na targu bożonarodzeniowym, kiełbasa kosztowała dziesięć euro, u nas kosztuje taka mega kiełbasa za pięćdziesiąt euro, są z, za pięćdziesiąt złotych są za czterdzieści pięć, także to są ceny europejskie, no ale jednak zarobki mamy trochę inne niż w zachodniej Europie, także tylko przypomnę, że posiadacze karty krakowskiej mają zniżkę te dwadzieścia procent, no to jest już sporo taniej, ale z drugiej strony jak rozmawiałem, bo też jak podróżowałem, rozmawiałem z turystami, nawet z jedną panią taką rozmawiałem, która dużo podróżuje po Europie i była też w kilku miastach w Polsce, to pani z Niemiec, wyliczyła Kraków i Gdańsk jako takie miejsca no, takiej ekstraklasy europejskiej, że to powiedziała, że jeżeli chodzi o Kraków, właśnie takie miejsca jak, miasta jak Kraków, Gdańsk, Paryż, Wenecja czy Mediolan, no to, to dla nich to jest zrozumiałe, że, że to, są, to, to jest europejska czołówka i, i takie ceny, ale to są ceny dla turystów. Co jeszcze zauważyłem, no w Paryżu byłem na tych targach bożonarodzeniowych w ogrodach przy Luwrze, no to tam jest, są dużo większe, jest więcej przestrzeni i większa jest oferta też dla mieszkańców, przede wszystkim dla młodzieży, tak? Jest dużo więcej tych elementów zabawowych. W Krakowie pierwszy raz w tym roku pojawiła się pod wieżą ratuszową karuzela wenecka. Cena dla mieszkańców jest pięć złotych, więc za, za przejazd, więc niedużo, normalnie piętnaście, no ale to jest tylko jedna. A no wiadomo, my mamy piękne te targi na rynku, szczególnie po zmroku, pięknie to wygląda, no ale to jest rynek główny, samo centrum Krakowa, także tam nie możemy zrobić wesołego miasteczka, no i też jest mniej miejsca, ale znalazłem takie, mamy nie tylko jeden, nie tylko jeden jarmark, jarmark, bo też mamy przy Galerii Krakowskiej powstał taki mniejszy adwentowy jarmark i tam jest większa ta oferta, nawet można sobie do bramki takiej świąt, świąt, świąteczny wystrój jest, ale są nawet takie elementy sportowe, także tam jest większa oferta dla młodzieży. Także
No, no to dobrze, to, to jest, jest oczywiście ten ranking przygotowany przez jeden z portali turystycznych, a w, z tego rankingu wynika, że najwyżej oceniane targi bożonarodzeniowe w tym roku są w Gdańsku. No tak, Gdańsk wskazuje ten, ten portal, no więc podaje za faktem ceny z tego, z tego bożonarodzeniowego targu w Gdańsku. No jak przeliczamy wszystko na kiełbasę, no to tam grillowana kiełbasa z dodatkami dwadzieścia złotych.
U, to duża różnica, tak?
O, no to jest jednak w Gdańsku.
<laughs> Duża różnica.
Osiem pierogów ruskich trzydzieści cztery, a w Krakowie
No, dwa, pięć pierogów pytałem, dwadzieścia pięć złotych. No, jest, możemy porywalizować trochę.
dwadzieścia pięć. No, no to langosz dwadzieścia złotych. Nie wiem, czy tutaj jest u nas.
To nie, pewnie jest, ale nie sprawdzam dokładnie, jaka jest cena. No natomiast jeżeli chodzi o tą kiełbasę, no to rzeczywiście <laughs> tutaj y, mamy ceny takie jak w Paryżu, ale nawet większe.
Chcielibyśmy takie jak w Gdańsku, żeby były.
No właśnie, żeby było trochę taniej, tak jak wspomniałem, mieszkańcy mają te dwadzieścia procent taniej, ale jak zauważyłem, przynajmniej te pierwsze dni, no bo codziennie na, na jarmarku nie jestem, ale przechodzę i byłem w pierwszy dzień, byłem dwa razy nawet i, i po, koło południa i, i wieczorem. No to przede wszystkim y, słychać różne języki świata zagranicznych turystów. Oczywiście mieszkańcy też są, ale tak jak wspomniałem, te targi bardziej są jednak dla turystów i na ich kieszeń. Y, mamy jarmarki też na Małym Rynku, y, też y, właśnie przy, y, na placu Jana Nowaka Jeziorańskiego, także w innych miejscach trochę przy Galerii Kazimierz, y, także trochę to się rozłożyło y, i tam ceny są mniejsze, mieszkańcy mają wybór. No nie jest to w jednym miejscu, ale też w Paryżu jest, to jest też duże miasto i tam też nie jest jeden jarmark. No jest europejsko, w każdym razie to widziałem, że i turyści, jak i mieszkańcy zatrzymują się na tych jarmarkach, robią sobie zdjęcia. No czuć tą atmosferę świąt. Co roku zawsze coś będzie można oczywiście poprawić i te ceny pewnie też.
No to na koniec właśnie o poprawianiu, no bo też y, przez lata dyskutowaliśmy o tym, co, co powinno na takiej, na taką, na, na, na taki jarmark bożonarodzeniowy trafiać. No, dużo było dyskusji dotyczących przede wszystkim cen, no bo tę sprawę najczęściej podnosili krakowianie. To jest to, o co nam chodziło w tym roku, czy tam jeszcze jest coś do poprawki w twojej ocenie?
No tak jak wspomniałem, jest coś do poprawki, bo jak się przyjdzie z dziećmi, no to co, na kiełbasę, na bigos, rękodzieło można kupić, ale tak, żeby się zatrzymać, no jest ta jedna karuzela, może coś trzeba pomyśleć, no były różne wydarzenia sportowe na rynku, udawało się to montować, no to przy okazji targów może troszkę jeszcze więcej przestrzeni można zająć i przygotować jakieś dodatkowe atrakcje. Odsyłam chociażby właśnie tutaj na plac Nowaka Jeziorańskiego, tam jest więcej tych tych takich, ofer-, tak, takiej oferty, która może zatrzymać trochę na dłużej i trochę, żeby się też poruszać nawet, a nie tylko jeść i, i kupować pamiątki. Także też tak jak byłem w, w Europie, no to, to też właśnie wprowadza się takie różne atrakcje. Być może to jest jakaś droga. No, różne mogą być jeszcze dodatkowe pomysły. Myślę, że też jakaś oferta kulturalna chociaż jest, tak, ale jest cena, tak, ale nie, akurat jak byłem w pierwszy dzień, no to, to była pusta.
Jest cena oczywiście. No to, no to oczywiście ocenę tegorocznych targów bożonarodzeniowych oczywiście pozostawiamy słuchaczom.
<laughs>
A dziś pierwsze wnioski i opinie Dzielił się nimi ze słuchaczami Radia Kraków Piotr Tymczak, dziennikarz Dziennika Polskiego i Gazety Krakowskiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.